Ej, jeszcze jeden musimy materiał dzisiaj obejrzeć. Gry wideo. Czerwiec 2025. Mamy teraz mocno ogórkowy sezon. Tak! Słuchajcie, nie boję się tego powiedzieć. Sezon ogórkowy. Ponieważ ostatnia drama o sezon ogórkowy zakończyła się tak, że ktoś, kto się o to przypierdolił, już nie pracuje jako <laughs> redaktor. <laughs> Pozdro 600, no nie? <laughs> Ale nie, faktycznie teraz drugie pół roku to jest taka posłucha. Zresztą ktoś powie, no ale wiesz, stary, wychodzi Snake Eater remake, no nie? Albo wychodzi Death Stranding, no ale proszę was, porównajcie to do poprzedniego roku albo do poprzedniego kwartału, nawet nie kwartału, no nawet kwartału można powiedzieć tego roku. Nie, lipa, wakacje, słuchajcie, giga ciężko się zapowiadają gamingowo, więc lepiej, słuchajcie, no pomyślcie o jakichś innych planach niż granie w komputer, nie? Dawaj.
Maj w zasadzie dobiega końca i poza tym, że był to strasznie zimny miesiąc, no to zaoferował nam co najmniej kilka naprawdę ciekawych gier. W końcu jesteśmy po premierach Doom The Dark Ages, Tainted Grail The Fall of Avalon czy najświeższego Elden Ring Nightreign. I warto spojrzeć na to, co nasza branża zaoferuje nam w czerwcu.
Oj tak. To jest zajebiste od twórców Sifu.
No i tutaj jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Nowy miesiąc to oczywiście nowe rozdanie, a rzeczywiście w czerwcu tych kart, mocnych kart jest bardzo dużo. Ja jestem Azurawil i będę waszym przewodnikiem po najważniejszych premierach tego miesiąca. Zapraszam.
Ty, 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 ty.
Tego filmu nie dało się zacząć inaczej niż od premiery
Jak polecasz ten czas spędzić? Kurde, dobrze, że pytasz, widzu. Widzisz, nie ma dużej ilości premierowych gier, więc na przykład warto sobie wejść na Instant Gaming i pograć sobie w inne stare gry, które możecie kupić w fenomenalnie dobrych cenach, jak na przykład Darkest Dungeon, Neverwinter Nights, Baldur's Gate Enhanced Edition, prawda? I jak Bayonetta, która też jest zajebista. Co tam jest jeszcze takiego? Torment, też fajna rzecz do odświeżenia sobie na długie wieczory. Pathfinder, fenomenalna giera, też w giga dobrej cenie. Kurde, 3 części Gothica za kilka złotych, no proszę was. No jakim bylibyście Polakiem, gdybyście sobie nie zagrali w Gothica co roku, prawda? No KOTOR, to można siedzieć, wymieniać, wymieniać i wymieniać. A do tego Nightreign za 135 zeta na moment nagrywania tego materiału. A jak jeszcze nie graliście, no to oczywiście Clair Obscur. No i jak Stellar Blade'ik, 12 czy tam 13 czerwca premiera Stellar Blade'a, też na pewno na Instant Gaming będziecie w stanie to kupić taniej. Zajf, mam nadzieję, że przepiękne plansze tutaj powkładałeś. Jeżeli znowu dałeś planszę anime, <laughs> To będziemy musieli poważnie porozmawiać na ten temat.
Switch 2. Już sam debiut sprzętu to nie lada wydarzenie, na które czekają całe rzesze graczy, a dodatkowo japoński gigant przez ładnych kilka lat bardzo zazdrośnie strzegł wszelkich informacji o tej hybrydowej konsolce. Kiedy wreszcie ujrzała ona światło dzienne, no to wiele osób po prostu oszalało. Jak zawsze w przypadku nowego sprzętu od tej konkretnej firmy oferują całkiem nietypowe, ale też na pewno ciekawe funkcje. Tutaj na pewno warto wziąć pod uwagę taki element jak tryb myszy dla Joy-Conów, co oczywiście ma ogromny potencjał w grach z gatunku FPS.
To jest fajne.
Nie brakło też typowego dla Nintendo odkrywania rzeczy, które w branży są już od dawna. No i tak właśnie Switch 2 doczekał się opcji Game Chat, gdzie, uwaga, możecie podczas rozgrywki rozmawiać ze znajomymi. To się dopiero nazywa innowacyjne podejście, co?
Nie no, 2025 rok?
Premiera Nintendo Switch 2 odbędzie się dokładnie 5
O kurwa, wiecie, co się okaże, jak konsolowcy dowiedzą się o modach albo na przykład możliwości zmiany ustawień graficznych, mieć więcej FPS-ów?
czerwca 2025 roku. Polska cena sprzętu to okolice 2200 zł, a więc trochę więcej niż w przypadku pierwszego Switcha. Niemniej jednak dla największych fanów tej firmy raczej nie będzie to coś, co
Ty, ale co takiego wychodzi na Switcha 2? W sensie, załóżmy, chcę kupić Switcha 2 i co może mi na razie zaoferować Switch 2? Nowe, stare Mario Karty? Jest jakiś taki ten console seller typowo dla niego? Cyberpunk, no kurwa, jakbym chciał zagrać w Cyberpunka na Switchu, to no nie wiem, jakiś nowy, ale jest coś zapowiedziane, nowe, no czy, no domyślam się, że będą nowe Poxy, ale no będą Duskbloodsy. Mario, Pox i Zelda, ale to dopiero wyjdzie. No właśnie, to mnie dziwi, że wychodzi konsola i po co miałbym ją kupić teraz?
zniechęci ich do zakupu. Premiera samej konsoli to jedno, ale wraz z jej debiutem na rynku pojawi się całkiem sporo gier właśnie przeportowanych specjalnie na nią. Oznacza to, że będą one dostosowane oczywiście do znacznie słabszego od aktualnych konsol sprzętu, a jednocześnie będą zapewne wspierać w pewnym sensie wszystkie te funkcje, które Switch 2 będzie w sobie posiadał. Jakich więc tytułów powinniśmy się spodziewać od razu na premierę Switcha 2? Ano m.in.
No właśnie.
Civilization 7, Cyberpunka 2077, Final Fantasy VII Intergrade, Fortnite'a, Hitman World of Assassination, Hogwarts Legacy, The Legend of Zelda Breath of the Wild i Tears of the Kingdom, Yakuza 0 czy Mario Kart World. Jak sami widzicie, w zdecydowanej większości są to po prostu porty gier z innych platform, no i poza Mario Kartem raczej trudno tutaj mówić o jakimś wielkim
No właśnie. Po chuj kupić stary nowego Switcha, żeby se w porty pograć i rzeczy, które są w innych miejscach.
powiewie świeżości, ale dla ludzi, którzy na co dzień grają tylko i wyłącznie na konsolach od Nintendo, jest to bez wątpienia wielkie święto, no i okazja do sprawdzenia nowych tytułów.
Ej, myślicie, że istnieją ludzie, którzy grają na przykład tylko na Switchu i myślą, ale zajebiście, wreszcie będę w stanie sobie pograć w Cyberpunka, bo gram tylko na Switchu? Myślicie, że są ludzie, którzy są po prostu takimi psychofanami Switcha, że nie dotykają innych konsol?
Jeśli jesteście zainteresowani tą konsolą, ale potrzebujecie jeszcze jakichś dodatkowych informacji, no to dosłownie na dniach pojawi się, lub w zasadzie już się pojawił materiał od Skurika, który od podszewki analizuje, czym ta konsola będzie, no i czego się po niej spodziewać. Ja was serdecznie do tego materiału zachęcam już teraz.
Jest? Oglądałem czy nie?
Jeszcze w zapowiedziach gier na maj 2025 roku wspominałem, że powinna tam znaleźć się jeszcze jedna gra, ale deweloperzy zdecydowali się przesunąć jej premierę. Mówię tutaj oczywiście o Dune Awakening od studia Funcom. Będzie to produkcja z gatunku MMO osadzona w uniwersum wykreowanym przez legendarnego pisarza Franka Herberta, gdzie wielkie rody walczą ze sobą o władzę, wpływy oraz przyprawę. Jak na typową grę z tego gatunku przystało, przyjdzie nam nie tylko rozwiązywać fabularne zawiłości, no ale też regularnie wykonywać zadania, no czy po prostu walczyć z różnego rodzaju wrogami lub się też socjalizować. Bardzo ważnym elementem zabawy ma być tutaj element survivalowy, gdzie kluczowe ma być dbanie o zapasy wody oraz ochrona przed promieniami słonecznymi. Nie braknie w tej grze także systemu craftingu oraz możliwości stawiania własnych schronień. Jest to o tyle ciekawe, że mówimy tutaj o czymś w rodzaju housingu znanego z takich tytułów jak The Elder Scrolls Online, gdzie możemy sobie je udekorować według naszych własnych preferencji, gustów i możliwości.
A to miał betę już, nie?
Skoro jest to gra z gatunku MMO, no to oczywiście nie braknie też typowo socjalnych interakcji, takich jak opcje dołączania lub tworzenia gildii i tutaj twórcy zdecydowali się stworzyć specjalny system, w którym liderzy najsilniejszych grup zasiadać będą w specjalnej radzie, której decyzje wpływać mają na zasady panujące na serwerze. Brzmi to dość ambitnie, no i mogę powiedzieć, że wprowadza to do gry taki około polityczny wątek, który
Nie wierzę w to. Zbyt ambitnie brzmi. Była beta i nikt nie jest pod wow wrażeniem. Co Dobrodziej o tym mówił? Bo Dobro z Polski, nie? Ogrywa bardzo dużo survivali, zna się na nich. Zresztą, kurwa, nie jedną serię też razem mieliśmy, no nie? Co Dobrodziej mówił o tej Dune, aż ciekawy jestem. Bo ona, no, brzmi jako taki trochę przerost formy na treści, no zbyt ambitnie brzmi, mi się wydaje, nierealistycznie.
kreowany będzie przez graczy.
Nie był zafascynowany, dobra, okej.
Pytanie tylko, jak wyjdzie to na papierze, no i jak twórcy poradzą sobie na przykład z sytuacjami, gdzie jedna gildia będzie miała za dużo władzy, albo na przykład graczy będzie na tyle mało, że ciężko będzie coś przegłosować.
Mówi, że jest niezła. Aha, no to nie wiem.
No ja jestem ciekaw, bo wyzwań jest dużo, oczywiście pomysł jest bardzo ambitny, no tylko kwestia realizacji jest tutaj bardzo, ale to bardzo nurtująca.
Że chuj do szczania.
Wszystko to zapowiada się jako naprawdę coś ciekawego, no i na swój sposób odświeżającego, zwłaszcza że gatunek MMO od jakiegoś czasu przeżywa pewną stagnację. Tak jak wspomniałem, wszystko się jednak rozbija o
Ale kurwa, z tej Duny to będzie stary taki kurwa MMOs jak z tego. <laughs> Nie no, stary, no jakie kurwa MMO z tej Duny? Przecież to zamknięte serwery, stary, survival, no nie? To z tego jest taki MMO chłopek z GTA 5. Albo jak Conan Exiles, no.
realizację, no i same odczucia i doświadczenia graczy.
No nie, no to nie jest MMO imo.
Te poznamy dopiero po premierze, która zaplanowana została na 10
Nie wiem, no dla mnie MMO to jest mass multiplayer online. No 100 osób na serwerze to nie jest masa.
czerwca 2025 roku. Wczesny dostęp dla posiadaczy droższych wydań rozpocznie się aż 5 dni wcześniej, czyli 5 czerwca. Początkowo gra będzie dostępna tylko na PC, ale
O. O, pamiętacie te czasy, gdy było tylko 3 dni wczesnego dostępu? Już mamy 5 dni wcześniej.
z czasem swojego wydania doczekają się także konsolowcy. Na ten moment jednak termin wydania wersji na PlayStation i Xboxy nie jest jeszcze znany. Kiedy kurz i piasek po premierze Dune Awakening nie zdąży jeszcze dobrze opaść, my będziemy świadkami kolejnej dużej premiery i tym razem będzie ona z rodzimego podwórka. Oczywiście mówię tutaj o The Alters od 11-bit Studios. W ramach tej przygody zostaniemy przeniesieni do futurystycznego uniwersum, gdzie przyjdzie nam wcielić się w niejakiego Jana Dolskiego, który jako jedyny miał to szczęście, że przeżył awaryjne lądowanie statku na obcej, no i co tu dużo mówić, bardzo nieprzyjemnej planecie.
O, to już będzie miało premierę. Bardzo ładne trailery to miało. Patrzcie, jakie kolory.
Sytuacja jest oczywiście cokolwiek nieciekawa, a naszym zadaniem będzie poprzez produkowanie alternatywnych wersji samego siebie, przeżycie, no i powrót pewnie do domu.
No kurwa, ma wąsa, no.
Z punktu widzenia gameplayowego mamy tutaj do czynienia z bardzo specyficzną mieszanką gry przygodowej, strategicznej, z domieszką takiego około simsowego charakteru.
Fenomenalnie to wygląda. No właśnie, to nie mój typ gierki, ale to wygląda super.
Z jednej strony mamy w grze elementy eksploracji, osobistego zarządzania przedmiotami czy szukania nowych zasobów, no ale także mechanik budowania i zarządzania kolonią naszych klonów. Tych możemy oczywiście kreować praktycznie od podstaw, wybierając ich przeszłość, cechy charakteru czy umiejętności. No właśnie, tutaj od naszego zmysłu strategicznego zależeć będzie, jak wydajnie będą oni pracować, no i czy nasi podopieczni będą dopasowani do rzeczy, na których faktycznie się znają. A gdzie jest ten około simsowy charakter, o którym wspominałem? Otóż każde nasze alter ego, mając swoje własne cechy, będzie mogło wchodzić z innymi klonami w interakcję, no i jak możecie się spodziewać, nie zawsze mają one być jednoznacznie pozytywne. Tutaj właśnie też pojawia się nasza rola, bo to od nas zależeć będzie, jak sobie poradzimy z takimi konfliktami i zapanujemy nad sytuacją. Chodzi przede wszystkim o to, aby też nawzajem się nie powybijali i nie udaremnili nam ucieczki z naszego tymczasowego więzienia.
Właśnie chyba o to chodzi w takich grach, nie?
Nie da się ukryć, że jest to całkiem unikalny projekt, który ma w sobie jakiś tam potencjał na regrywalność. Pytanie tylko, czy rzeczywiście tak będzie. Jeśli tak, no to zdecydowanie warto się oczywiście tą grą interesować, albo chociaż mieć ją na radarach. The Alters zadebiutuje dokładnie 13 czerwca 2025 roku na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S. Jeśli jesteście zainteresowani tą grą i chcielibyście ją zobaczyć na naszym kanale, no to dajcie znać, a my chętnie coś przygotujemy. Jeśli takie produkcje nie są dla was i akurat lubujecie się w grach z gatunku hack and slash, no to Grinding Gear Games ma dla was bardzo ciekawą propozycję.
Oj, tak.
Mowa oczywiście o premierze nowego dodatku Secret of Atlas do Path of Exile.
Nowa liga.
Wszystkich informacji na temat tego rozszerzenia jeszcze nie poznaliśmy. Na ten moment wiemy jedynie, że gra doczeka się kilku sensownych poprawek z zakresu Quality of Life, w tym m.in. możliwości pauzowania gry w trakcie rozgrywki. Fajna nowość, naprawdę. Start dodatku za to zaplanowany został dokładnie na 13 maja, więc jeżeli lubicie takie gry, no to chyba pora wziąć wolne w pracy, co? A czymże byłby jakikolwiek miesiąc w 2025 roku bez premiery przynajmniej jednego FPS-a? No zapewne byłby niepełny, no i dlatego też w czerwcu
Ej, a dzisiaj przypadkiem nie skancelowali tego projektu od Sony, tego nowego Hero Shootera? Jak dziś coś takiego mi mignęło na Discordzie.
Że ktoś wrzucał, że Sony skancelowało kolejny produkt, bo bało się, że będzie ten, że będzie XDefiant, nie? XDefiant dzisiaj nie było skancelowane?
Możemy się spodziewać premiery FBC Firebreak od studia Remedy. W założeniach ma być to pierwszoosobowy shooter, gdzie drużyny graczy mierzyć się mają z wrogami w formule PvE.
A XDefiant to jest Ubisoft.
Wszystko toczy się w tak zwanym najstarszym domu, czyli
Dobra, ty, to nie jest ta gra z tym takim ładnym trailerem od Sony. Aha, dzisiaj zamknął XDefiant serwery, mi się pojebały FPS. A jak się nazywa ten FPS z tym takim ładnym trailerem, którego... Aha, to jest Maraton. Widzicie, one są tak unikalne, że mi się mylą.
Federalnego Biura
A myślicie, że Maraton też zamknął?
Kontroli. Owa miejscówka stała się celem ataku sił pozaziemskich, a naszym zadaniem będzie oczywiście powstrzymanie kolejnych inwazji wrogów. Jak widać, gra osadzona jest bardzo mocno w uniwersum Control, no i dzieje się kilka lat po wydarzeniach właśnie z tej pozycji.
Kontr robią ładne kolory, nie?
Wcześniej była ona znana pod roboczym pseudonimem Condor i miała być początkowo dystrybuowana w modelu free-to-play, jednak po pełnym przejęciu praw do IP przez Remedy zdecydowano się przejść na model buy-to-play, co chyba tej grze wyjdzie na dobre.
Kontrast taki. Kondor?
W tytule tym pojawi się też całkiem spory arsenał broni, ale także gadżetów, które będziemy mogli dobierać wedle własnego widzimisię. Prawdziwym game changerem mają być tutaj nadnaturalne zdolności,
Nie wiem, ja oglądam takie gry i mam wrażenie, że to totalnie wypał, ale no nie mogę ich ocenić z perspektywy tego, że ten konkretny gatunek mnie nie interesuje. Ale no oglądam to i mi się to w ogóle ciekawe nie wydaje do grania.
wykorzystanie ma znacząco wpływać na naszą skuteczność w bezpośrednich starciach.
A chuj wie, to wiesz, tak jakbyś się mnie zapytał, czy podobają mi się faceci, no nie? No to też ciężko mi jest ocenić, nie? Czy mi się podoba <laughs> dany facet i mi się po prostu nie podobają. <laughs> A może tak się zasłaniam i emotka Biszak jednak coś znaczy. <laughs>
Twórcy zapowiadają, że będzie to w pełni kompletny tytuł, no i nie będzie do końca tym, co rozumieć można pod terminem live service. Czy tak rzeczywiście będzie? Czy ta gra podzieli los takiego XDefiant od Ubisoftu? No przekonamy się niebawem.
Łączcie kropki, no.
Premiera FBC Firebreak zaplanowana została dokładnie
Jest Pride Month? Czerwiec jest Pride Monthem? Co wy gadacie? O kurde, a ja się spóźniłem, bo przez tego Nightreigna. Naprawdę czerwiec to jest Pride Month? Kurde, nie wiedziałem. To wszystkiego najlepszego wszystkim życzę, no nie? A wszystkim, bo ja jestem gigatolerancyjny, szanuję wszystkich, no nie? Wszystkim życzę, słuchajcie, dużej dumy po prostu z bycia tym, kim jesteście, no nie? Nieważne, czy jesteście gejem, lesbijką, transseksualni, biseksualni, czy heteroseksualni, to wszystkiego wam najlepszego życzę. Bo o to chodzi w Pride'zie, no nie? Że to nie tylko ludzie, którzy są na przykład, wiecie, jacyś tacy, powiedzmy, <laughs> no widzicie, w dzisiejszych czasach nawet nie wiem, jak to określić, no nie? Nie mogę, <laughs> no nie mogę użyć jakichś takich określeń. Więc wszystkim życzę wszystkiego najlepszego.
na 17 czerwca 2025 roku na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S.
Siła przyjaźni.
Czerwiec przeważnie nie kojarzy się nam z premierami gier sportowych. Tak się akurat składa, że wydawcy tych tytułów preferują bardziej jesienne okresy.
Dzięki KS-u.
Z rutyny tej wybija się jednak studio Kepler Interactive, które właśnie w czerwcu 2025 roku dowiezie na rynek swój najnowszy projekt, czyli Rematch. Jest to nic innego jak gra
A ja ciekawy jestem, dużo mam widzów, którzy są na przykład ten homoseksualni. W sensie, no nie musicie mówić, jak nie chcecie. Kilku faktycznie wiem, mam, no nie? Widzów gejów, no nie? Często gdzieś tam sobie coś pogadamy. <laughs> Ale ten, ciekawy jestem, jak dużo jest w ogóle.
piłkarska, gdzie jako gracze wcielamy się w jednego z piłkarzy i z perspektywy trzecioosobowej
<laughs> Pogadamy. <laughs> Jezu, no bo nie no, nie powiem wam tego. Nie, nie mogę wam tego powiedzieć, niestety. <laughs> Kurde. A, szkoda, ale no nie mogę. Co jakiś widz gej powiedział. <laughs> No nie mogę. A dobra, zabawne, sam się zaśmiałem. Ej, ten rematch generalnie jest genialny. To jest gierka od twórców Sifu. Sifu było świetne, no nie? <laughs> Sifu było fenomenalne. Lanel mówił, że kilku jego kumpli też to giga chwaliło takich coś kojarzących gierki sportowe i że podobno super się w to gra. No bo to z jednej strony wygląda na takiego trochę Rocket League'a, ale no to jest faktyczna gra sportowa, tylko z zajebistym systemem. Tak, ta gra na testach miała fenomenalne liczby.
mierzymy się na wirtualnych boiskach. Nie będzie to taki typowy futbolowy podział, bo na boisku dostępne będą tylko trzy pozycje: atakujący, obrońca oraz bramkarz.
Dzięki za zgiftowanie suba, dzięki tarcza.
Ten ostatni
<laughs> Nie piszcie takich rzeczy na czacie, bo potem Zajf, nie wiem, czy on to bluruje na YouTube'a, czy ludzie to oglądają. Myślą, o, poglądam sobie znowu jakiś content o grach, a wy piszecie, żebyście, <laughs> no dajcie spokój, no <laughs> może trochę ogłady, trochę, nie?
będzie miał oczywiście swój własny unikatowy zakres ruchów.
<laughs>
Całość na swój sposób przypomina tryb Volta z EA Sports FC, jednak Rematch stawia mocniejszy nacisk na dokładne poruszanie się po boisku,
Kurwa. Jezu, to jest materiał gry wideo na czerwiec 2025. A wy takie rzeczy wrzucacie w ten materiał. No proszę was, jak ktoś to ogląda na YouTubie, to wiecie co pomyślcie, tylko że warto subskrybować ten kanał, bo zajebisty content tu jest.
no i maksymalnie jak najlepszą responsywność. Widać też tutaj sporo odejść od takich klasycznych zasad, no bo cały mecz toczyć się będzie na zamkniętym boisku bez linii autowych, no i w grze nie będzie też żadnych fauli, a co za tym idzie żadnych kar z nim związanych.
Oj, ten Pride Month. To też fajne.
Co to oznacza? No możliwość przeprowadzenia spektakularnych sanek w rywala, no i to bez ryzyka wykluczenia.
Aaaa!
Już od pierwszych materiałów widać, że kwestia animacji oraz tzw. mikroruchów była dla studia niezwykle ważna, no i fani w piłki kopanej mogą spodziewać się czegoś naprawdę ciekawego. W tytule na start dostępnych będzie kilka trybów zabawy.
Ej, ale tu nie ma jakichś magicznych mocy, nie?
To jest normalny system kopania piłki.
Poza standardowymi wariantami 3x3, 4x4 i 5x5 czekać będzie na nas specjalny model rankingowy, gdzie będziemy mogli piąć się po kolejnych drabinkach i zdobywać, powiedzmy, jakieś dodatkowe wyróżnienia.
Sprint jest. A to w życiu też możesz sprintować.
Twórcy zapowiedzieli, że gra doczeka się także aktualizacji sezonowych, w przyszłości też nowych wydarzeń, trybów oraz masy przedmiotów kosmetycznych dla naszych awatarów i stadionów.
Oho, baby kopią piłkę, woke.
W tym przypadku jest to więc oczywiste, że mówimy o grze live service, choć kwestia podejścia do monetyzacji jeszcze nie jest taka jasna. Na pewno nie będzie to alternatywa dla gier od EA Sports, jednak taka ciekawostka dla każdego fana futbolu, który akurat marzył o wspólnym graniu ze znajomymi w jednej drużynie. Rematch zadebiutuje dokładnie 19 czerwca 2025 roku na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X i S.
A on Flux będzie, no, w DLC. No nie mój tytuł, ale to może być fenomenalne.
A sam koniec została jedna, ale dla wielu najważniejsza, a na pewno też największa premiera czerwca, czyli Death Stranding 2 on the Beach.
Death Stranding. Chcielibyście, żebym zagrał w Death Stranding?
Jest to oczywiście kontynuacja gry stworzonej przez Hideo Kojimę i jego studio Kojima Productions w roku 2019.
On the bitch.
W ramach tej produkcji będziemy poznawać dalsze losy Sama Bridgesa, któremu zjednoczenie Ameryki najwidoczniej nie wystarczy i postanawia zrobić to samo w przypadku sąsiadującego Meksyku.
Tak, nie, ale jesteście podzieleni.
Nadal więc będzie to gra oparta o te same, albo przynajmniej podobne schematy rozgrywkowe, które osadzone zostały w otwartym świecie. Istotnym elementem całej zabawy będzie oczywiście dostarczanie do kolejnych ludzkich osad dostaw przedmiotów.
Metylofenidat se zjem i będzie git.
Do tego zadania wykorzystamy oczywiście cały wachlarz narzędzi i maszyn. Można by więc powiedzieć, że jest to w zasadzie kopia tego, co dostaliśmy właśnie w roku 2019, ale wówczas Kojima nie byłby Kojimą. Jedną z ciekawszych nowości jest tutaj opcja korzystania z mobilnej bazy, która w zasadzie stanowić będzie taki mobilny hub, dzięki któremu będziemy mogli lepiej przygotować się na kolejne, która w zasadzie nie byłby Kojimą.
Patrz, łapę jak Seldena. Ja bym już tam rolę wciskał. Pa, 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 jak ona atakuje, patrz.
Jedną z ciekawszych nowości jest tutaj opcja korzystania z mobilnej bazy, która w zasadzie stanowić będzie taki mobilny hub, dzięki któremu będziemy mogli lepiej przygotować się na kolejne etapy podróży.
Roll! Roll!
Co do fabuły i takiego ogólnego settingu, no to można ze sporą dozą pewności powiedzieć, że nadal będzie to typowa gra od Hideo Kojimy, która będzie miała całkiem sporo Kojimizmu.
Dzięki, Kryzak.
Czy jest to coś złego? No absolutnie nie, no bo sukces pierwszej odsłony pokazał, że zapotrzebowanie na takie gry jest naprawdę spore.
No ludzie kochają to.
Jest też dużo ludzi, którzy po prostu je lubią.
Ja nie jestem fanem gierek Kojimy.
Wzorem poprzedniczki nadchodząca gra zaoferuje prawdziwie gwiazdorską obsadę, no bo poza Normanem Reedusem, czyli Sydou, możemy się spodziewać angażu aktorów takich jak George Miller, czy chociażby Troy Baker. Czy takie natężenie ma wpływ na
Miller będzie ten polski polityk stary w Death Stranding? Co ty pierdolisz? Serio? Ja nie wiedziałem, że on się zajmuje, chłopie, dubbingowaniem. Ale kasa.
gameplay? No oczywiście, że nie. Czy jest to coś ciekawego?
Nieźle.
No dla wielu osób na pewno
No, kim on był? Premierem? Nie? W Polsce coś takiego?
tak. Death Stranding 2 on the Beach zadebiutuje dokładnie 26 czerwca 2025 roku i początkowo dostępne będzie wyłącznie na PlayStation 5. Jak widać, pewne rzeczy się po prostu nie zmieniają. No i to by było na tyle. Dojechaliśmy do końca, no i jak widzicie, w tym ostatnim miesiącu przed wakacjami mamy prawdziwe zatrzęsienie ciekawych gier.
No nie wygląda fenomenalnie ten czerwiec. Tak, gdzie Stellar Blade? Nie, dobra, Zurawil pijany, chłop Stellar Blade'a chłopie nie dał.
Pytanie tylko, czy będą one rzeczywiście w stanie przeciągnąć nas dłużej przed ekrany monitorów, konsol, komputerów. No bo jak wiecie, na papierze wszystko wygląda ciekawie, a rzeczywistość później wygląda już nieco mniej kolorowo.
Same AAA.
Dajcie znać w komentarzach oczywiście, która gra was najbardziej interesuje, może nie spodziewaliście się jakiejś, może któraś teraz przyciągnęła waszą uwagę, chętnie przeczytamy.
Nie, to widzowie Stellar Blade na PC to jeszcze wychodzi.
Pamiętajcie też, żeby wpadać na naszą stronę internetową grypauzavideo.pl, gdzie publikujemy codziennie <laughs> najciekawsze wieści ze świata gamingu.
Ja Stellar nie, bo Pride Month czaję. Czyli gry wideo są woke.
Wpadajcie na nasze socjale, na Facebooka, na Twittera. Tutaj macie film z serii Zanim kupisz, gdzie rozbieram na części pierwsze Elden Ring Nightreign od studia From Software. My słyszymy się już niebawem w następnym materiale, więc trzymajcie się i do następnego.
Do następnego.
Cześć!
Elo, elo!